Dobry, kochani, zaczynamy dzionek. Kto to tu przyszedł do mamusi, kochany? Chodź! Jak mi ktoś powie, że ja nie mam treningu z rana. <laughs> Dzisiaj dam spróbować dziecku coś nowego. To jest ogórek kiwano, ogórek kolczasty z Afryki. W sumie sama go spróbuję po raz pierwszy. W ogóle nie smakuje jak ogórek. Coś mi to przypomina. Taki troszkę kwaskowaty. Co tutaj masz? No i właśnie dlatego to jest game changer dla rodzica, ponieważ ja sobie stawiam Arię i ona wszystko widzi. Do tatusia, leć do tatusia. Humpty Dumpty sat on a wall, Humpty Dumpty had a great fall. Boom. Oko. A gdzie są włosy? Gdzie są włosy? Tu Aria ma włosy. A gdzie mama ma włosy? Tutaj. A gdzie mama ma zęby? Tutaj. <laughs> Woo, woo, woo. Siłownia z rana musi być, tak? <laughs> O kurde, kiedyś jak tak robiłam, napinałam, to tu była krata, a teraz... No ale słuchajcie, powoli, powoli mamuśka wraca do formy. I powiem tak, te wszystkie kilogramy, które mi spadły, to dietą. Ja nic nie trenuję, nic nie ćwiczę. Wiem, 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 powinnam wrócić na siłownię. Miałam ten okres, że po ciąży trochę trenowałam, tak? Ale jakoś nie mam do tego natchnienia. I ja wiem, że mi to wróci, ja wiem, że to moje ciało, wiecie, ja jestem człowiek, ja lubię ruch, ale potrzebuję mieć do tego natchnienie i się wkręcić. I nie od razu wszystko naraz, tak? <laughs> Czas na kawuśkę. Słuchajcie, mamuśki, niech któraś z Was mi to wytłumaczy. Moje dziecko wczoraj nie miało drzemki w ciągu dnia. I zdarzyło jej się to drugi raz w życiu. Na początku, wiadomo, miała drzemki częste, później były dwie drzemki, no a już od dłuższego czasu mamy jedną drzemkę praktycznie codziennie o tej samej porze, czyli około godziny 11. Ze 3 tygodnie temu zdarzył się taki dzień, że nie miała drzemki i to był dla mnie szok, jak takie dziecko bez drzemki może wytrzymać cały dzień. I wczoraj było to samo. Ja próbowałam ją usypiać 3 razy, a ona oczy jak 5 złotych i wiecie, i chce się bawić. Po czym normalnie o godzinie 19, tak jak zawsze, poszła spać.
I noc była, <laughs> noc była rewelacyjna tutaj. Akurat to był plus duży, tak? Natomiast zastanawiam się, czego to może być kwestia, bo dzisiaj ma drzemkę normalnie. Mamy godzinę 11, pyk, drzemeczka. I weź tu, człowieku, bądź mądry. Ja sobie piję teraz właśnie kawuśkę ciepłą i tak sobie właśnie troszeczkę wspominam te czasy, kiedy ciepłej kawy nie dało rady wypić, <laughs> czyli na początku, jak dzidzia była mała, zawsze zimna kawa. No. Myślę sobie też właśnie o mamuśkach, które teraz mają ten etap, między innymi też moja siostra. No, te początki z małym dzieckiem, to było ciekawe. Ale też bardzo piękne. No.